Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Dzień dobry Państwu, witam Was w odcinku na temat nowej edycji N B A dwa K, czyli Mamba Edition, e, Kobe Edition. Mamy w tym roku na okładce Kobe'ego Bryanta i jedną panią, którą zaraz Wam pokażę. Pomówimy sobie o jakichś wczesnych wiadomościach, które już poznaliśmy. Pomówimy sobie też o fake newsach, które są co roku regularne i zachęcam do tego, żeby się na nie nie łapać. Natomiast też yy, dziwię się, czemu one są popularne po prostu na takich stronach, które faktycznie z reguły są zweryfikowane. Pomówimy sobie o ujawnionych pięciu największych overallach, to już jest oficjalne w dwa K. I o tym, jak potraktowali do, niby Jamala Murraya, co tak naprawdę nie jest sprawą, co tak naprawdę nie jest yy, prawdą, tak do, dobrze powiedziane. Em, I mam dla Was też parę screenshotów, wszystko to w tym materiale. No dobrze, zacznijmy sobie od obrazków, które zostały już upublicznione. Pokażę Wam po prostu, tu jest dziesięć screenshotów, całkiem fajna strona, y, zebrała tutaj informacje na ten temat, więc y, część z nich wiedziałem, część z nich y, przy okazji przeczytałem. E, Mamy Bookera, mamy Bryanta, mamy <laughs> Bryanta, ale młodego i mamy tą panią, która nazywa się Ionescu, ona też będzie jedną z twarzy edycji. Jest chyba taka edycja, będzie dostępna jak W N B A Edition, więc podejrzewam, że ona tam będzie. O właśnie, tutaj widzicie, jak to wygląda. E, Całkiem fajnie, że trzymają się tych kolorków, które były też w poprzedniej edycji. Robi to, myślę, całkiem dobre wrażenie. E, Anniversary Edition tutaj mamy... em, a co to jest dwudziesta piąta edycja N B A dwa K? Tak to trochę wygląda, ciekawe. Em, mamy Kobiego, mamy znowu drugiego Kobiego. Tutaj to, jak prezentują się okładki. No i tutaj mamy Black Mamba Edition. Sprawdzałem, już można preorderować na PlayStation chyba od, nie wiem, tygodnia. Em, czterysta pięćdziesiąt złotych, pozdrawiam. E, tak, i to są screenshoty. Teraz co do ciekawszych, e, rzeczy. Mamy tutaj coś takiego jak F A Q, czyli, em, pytania takie, które z reguły mają ludzie i przeczytajmy sobie na temat tak. Data premiery ósmego września, więc mamy już półtora miesiąca do tego, żeby się ta gierka pojawiła. Będzie coś takiego jak crossplay i to jest ciekawe. Em, czytałem na ten temat już wcześniej coś i będzie crossplay między PlayStation a Xboxem. Fajnie. Uważam, że no, nareszcie można sobie ze znajomym, kto ma Xboxa, zagrać też, e, na, mm, ze sobą, nie? Mm. I tak, mamy platformy, czyli Xbox, PlayStation pięć, Xbox One, PlayStation cztery, P C i Nintendo Switch. Zobaczymy, czy P C ta znowu potraktują jako starą generację, czy jako już nową, tak jak to powinno wyglądać. Em, mamy też informacje na temat edycji, czyli Black Mamba Edition, Kobe Edition. Em, pewnie będzie też po prostu standardowa, no i Sabrina Ionescu jako W N B A Edition Cover Athlete.
Em, jest mowa, zobaczmy sobie, jakie tryby są tu wypisane. Oczywiście te, co były, czyli My Career, My Team, The City, czyli tryb de facto My Career, Neighborhood to samo, My N B A, czyli tam, gdzie mamy My League, gdzie możemy sobie ligę tworzyć, Play Now Online, Blacktop, no to to wszystko mieliśmy. Natomiast y, teraz zamiast y, tych challenge Jordanów i bardzo możliwe, że będziemy mieli to samo, tylko Jordanowych będziemy mieli to samo, tylko z Kobim, em, czyli na przykład, nie wiem, rzuć tam osiemdziesiąt jeden punktów w meczu, albo em, o, jego zakończeniowy mecz, rzuć tam, ile tam rzucił, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, nie pamiętam już dokładnie, ile tam tych punktów miał. Em, albo na przykład taki challenge, nie podawaj do swoich kolegów z drużyny, wiecie, coś tego rodzaju. Em, I mamy jeszcze, no właśnie, dwadzieścia pięć lat, em, edycja, em, jak się nazywa? No, nie uroczystość, tylko, Boże, wyleciało mi słowo, anniversary, no sprawdźcie sobie, za-, zapomniałem po polsku, jak to się nazywa. <laughs> Sprawdźcie so-, sprawdźcie sobie wszystkie informacje na temat dwa K. <laughs> Po co tu przychodzicie? Dobra, em, i te wszystkie standardowa, aha, czyli Kobe Bryant Edition to jest standardowa. Okej. E, no to jak Mamba Edition kosztowała czterysta pięćdziesiąt, to Anniversary, e, to będzie, nie wiem, pewnie sześćset złotych, jakieś takie dziwne ceny. Trailer będzie prawdopodobnie w ciągu miesiąca dostępny, nic nie wiadomo na temat dema, ale to demo powiem wam, że też było zawsze takie średnie, bym powiedział. Chciałbym pomówić na temat tego tutaj. Mm, otóż wiemy, jacy są najlepsi e, zawodnicy już, e, do, potwierdzeni i nawet chyba gdzieś tu miałem tutaj wypisane właśnie w tym, gdzie, gdzieś tu pominąłem tutaj um, najlepsi, o, Giannis, Nikola Jokic, Luka Doncic, Kevin Durant, Steph Curry, Joel Embiid, LeBron James. E, ja czytałem na temat tego, że Giannis, Nikola, Luka, e, LeBron i chyba Embiid albo Durant, teraz nie jestem pewny, chyba Embiid. Mają po dziewięćdziesiąt siedem overalla wszyscy na równi. Czemu LeBron ma dziewięćdziesiąt siedem overalla? Nie pytajcie mnie, nie rozumiem tego. Fajnie, że pobił rekord i wydaje mi się, że tylko dlatego. dziewięćdziesiąt pięć uważam, czy na przykład dziewięćdziesiąt trzy byłoby idealne na jego obecny stan. Stawiać go na równi obecnie z Jokiciem, em, jest dla mnie trochę dziwne. Em, tak, kolejna rzecz to jest fake news, czyli masa overalli się pojawia. E, nie wiem, czy to dziewięćdziesiąt siedem to też nie jest fake news, ale wrzucała to taka strona, że raczej wątpię i parę stron to potwierdziło innych. Natomiast jeżeli wy na Facebooku sobie scrollujecie, czy na Twitterze, e, i widzicie, że na przykład, e, wrzucają się jakieś overalle typu w tym roku Russell Westbrook, w zeszłym roku tak było, w tym ro-, że Russell Westbrook miał overall siedemdziesiąt osiem, nie? I była burza, czemu tak nisko? A się okazało, że w grze tak naprawdę ma osiemdziesiąt dwa czy tam osiemdziesiąt cztery. Em, takie Wrzucanie pseudowiarygodnych, e, overalli po to, żeby ludzie w komentarzach pisali. I na przykład ja widziałem na jednej stronie, że było napisane, że LeBron będzie miał dziewięćdziesiąt dziewięć overalla w tym roku. I ludzie po prostu jak te pelikany, nie? Nie pomyślą, ej, to jest fake news, tylko taki post ma pięćdziesiąt tysięcy lajków i pięćdziesiąt tysięcy komentarzy. Jak to możliwe? Zasłużył, bo pobił rekord. Nie zasłużył, bo ma sześćset lat. Yy, no i masa takich jakichś innych rzeczy, gdzie tak naprawdę to jest z tyłka wzięty jakiś news. I to samo dotyczy tego osiemdziesięciu czterech overalla Jamala Murraya. I zobaczcie, że te newsy są na tyle popularne, że nawet sam Jamal Murray napisał, że jak to jest możliwe, że on ma tak niski overall. Zaraz potem mu ziomek odpisał, że gwarantuję ci, gościu, że masz na sto procent wyższy w samej grze. Czyli nawet widzicie, te fake newsy są tak popularne, że nawet koszykarze, e, komentują, jak to jest możliwe, że mają jakieś takie niskie overalle. Em, więc nie, da, nie dawać się bejtować, jak widzicie, że coś jest dziwnego, e, że na przykład po tym sezonie, nie wiem, e, Nikola Jokic będzie miał dziewięćdziesiąt overalla albo coś, to jest na sto procent fake, e, i nie ma co się tym zajmować. Możemy sobie jeszcze zobaczyć, o, e, a propos player ratings, e, co my tu mamy? Prediction. Zobaczmy sobie predykcję też jeszcze tutaj według tej stronki zrobionej. E, widzicie, a propos tego dziewięćdziesiąt siedem overalla, widzicie, to jest to, co mówiłem, jakby to gdzieś zostało napisane, natomiast, e, natomiast gdzieś widziałem właśnie, że i LeBron powinien być na tym poziomie tej trójki i Nikola Jokic też, choć uważam, że jest z racji, że Nikola Jokic pozamiata, powinien mieć ten jeden overall więcej. Um, Jimmy Butler dziewięćdziesiąt pięć, nie wiem, czy nie za dużo, ale okej. Lillard to samo, też nie wiem, czy nie za dużo, ale okej. No, no ktoś tu wymyślił coś takiego, e, ja bym to trochę chyba inaczej zrobił. Mm, możecie pisać, jak wy byście to widzieli też, em, zawsze to jakoś sobie skonfrontujemy. Natomiast ta zakładka mnie jeszcze interesuje, czyli, e, co my mamy? O właśnie, to jest dwudziesty, aha, ale to jest dopiero, z-, zobaczmy sobie z najnowszych, e, z najnowszych rzeczy. To przed chwilą patrzyliśmy. LeBron Era and Simple Eras, to jest jakiś tryb My N B A, który widzę, że tutaj możliwe, że się pojawi. E, te momenty w Kobe Challenge'u, tutaj widzę, że jest o tym mowa. Um, no, macie tutaj też wypisane, jakie będą prawdopodobnie wymagania na Steama. To też się może przydać dla pecetowców. I mogę wam to zresztą pokazać, dlaczego nie. E, od razu będziecie wiedzieli, nie będziecie musieli sami osobno wchodzić na tą stronę. E, tu możecie sobie zatrzymać, e, wideo i sobie zobaczyć, jak was to interesuje. Mnie to nie obchodzi, bo gram na PlayStation, ale mówię, mo-, być może ktoś będzie chciał sobie sprawdzić. No i takie krótkie podsumowanie tego, co wiem. Na ten moment nie ma tego dużo, myślę, że wrócimy sobie do tego tematu w momencie, gdy pojawi się już trailer, a w zasadzie na pewno sobie wrócimy, no bo ja teraz wyjeżdżam na wakacje i jakiś czas mnie nie będzie. Tyle. E, dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie. Trzymajcie się. Na razie.